Konfiguracja elektronowa atomu w stanie podstawowym pewnego pierwiastka X wygląda następująco. jeden s dwa, dwa s dwa, dwa p sześć, trzy s dwa, trzy p pięć. Teraz musimy określić kilka parametrów. Pierwszy jest to liczba atomowa. Na początek policzę elektrony. Pierwsza powłoka dwa elektrony, druga powłoka osiem elektronów, trzecia powłoka siedem elektronów. dwa plus osiem plus siedem mamy siedemnaście elektronów. siedemnaście elektronów w stanie podstawowym ma chlor, ponieważ siedemnaście jest to jego liczba porządkowa i liczba atomowa, czyli liczba atomowa jest to siedemnaście. Jaki jest symbol tego pierwiastka? Symbol pierwiastka to C L. Które elektrony są elektronami walencyjnymi? Ponieważ jest to blok P, to w przypadku bloku P mamy konfigurację N S dwa, N P X. W tym przypadku to są elektrony walencyjne trzy s dwa, trzy p pięć. To są elektrony walencyjne na trzeciej powłoce. Najwyższy i najniższy stopień utlenienia tego pierwiastka. Najwyższy stopień utlenienia, ponieważ mamy siedem elektronów, jest to grupa siedemnasta, to najwyższy stopień jest plus siedem, natomiast najniższy mamy siedem, minus osiem jest minus jeden, czyli to jest najniższy stopień utlenienia chloru.